Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, którego y, niestety nie miałam okazji dosyć dawno nagrywać. A mianowicie jest to test na żywo, czyli dzisiaj będziemy mówić o podkładach. Y, ja chcę, <clears throat> chcę połączyć y, ten test na żywo z porównaniem dwóch podkładów i pokazać Wam na jednej części twarzy, jak wygląda jeden podkład, na drugiej jak wygląda drugi. I będę tutaj Wam y, mówiła o podkładzie Rimmel Wake Me Up i o podkładzie Wibo Illuminating. One się różnią dosyć znacznie cenowo. Rimmel jest trzykrotnie droższy niż Wibo. Mają podobne zadanie, oba mają nam buzię rozświetlać, oba podkłady mają w sobie delikatne, y, taki złoty pyłek, złote drobinki. Mm, I oba mają trzydzieści mililitrów. To tak mniej więcej na szybko z danych technicznych, ale najbardziej zależy mi, żeby Wam w tym filmiku pokazać, jak one wyglądają. Wyglądają na buzi, jak się nakładają i tak dalej. Także zaczynamy. Z racji tego, że niestety nie mamy już wiosny, a może inaczej, jeszcze, jeszcze wiosna przed nami, to muszę się do... Muszę się tutaj, yy, muszę sobie radzić ze sztucznym światłem. Dlatego też niestety yy, te sztuczne światło tak mi buzię i, i kamera i to wszystko inne buzię wygładza i, <laughs> i wydaje się, bo ja mam teraz nie mam żadnego makijażu i kiedy patrzę na siebie tutaj w podglądzie kamery, to wydaje się, że ta skóra wygląda ok, że buzia wygląda ok. A ja Wam chcę też pokazać, jak te, mm, jak te podkłady kryją, jak one sobie radzą z różnymi rzeczami, które byśmy chciały na naszej buzi zakryć. Dlatego teraz zrobię dosyć mocne zbliżenie i pokażę Wam, jak moja skóra wygląda z bliska. To samo później zrobię już po nałożeniu podkładów. Ja mam dosyć dużo, dużo rzeczy do zakrycia, których może Wy teraz nie widzicie. Ja mam bardzo rozszerzone pory i dużo zaskórników, także dla osób o słabych nerwach to może przewincie sobie kawałek dalej. Mam nadzieję, że przeżyliście. Ja już mam spięte włosy przygotowane do nakładania podkładu i oba podkłady będę nakładać pędzlem Hakuro H pięćdziesiąt S, żeby tak troszeczkę, żeby wiecie, to było, jak to powiedzieć, żeby, no żeby były wyrównane szanse, żeby tutaj jakiś poziom krycia czy, czy czegokolwiek, nie, nie można było powiedzieć, że jest to zależne od sposobu aplikacji, nie będziemy go aplikować w ten sam sposób. Rimmel położę na tą część twarzy, na prawą, u Was na ekranie na lewą chyba. <laughs> Na początku wycisnę sobie jedną pompkę. Kiedy nakładam ten podkład dłońmi, to jedna pompka w zupełności wystarczy, kiedy pędzlem to dwie. Ale No ale tutaj nakładam na pół twarzy, więc powinnam go użyć mniej. Ja jestem w odcieniu sto trzy True Ivory, to jest jeden tam z w miarę jaśniejszych podkładów, odcieni. On ma dosyć lejącą konsystencję, jak widzicie, to, to jest jedna pompka i ona mi tutaj zaraz, zaraz po prostu spłynie. Wydaje się być dosyć, pomimo tego, że to jest True Ivory, czyli prawdziwa kość słoniowa, Ivory to kość słoniowa, więc powinien być jasny. On tutaj wygląda na dosyć ciemny na dłoni, chociaż się bardzo fajnie stapia. Już tutaj sobie wyciągnę odrobinę, bo, bo nie chcę jeszcze na razie go nakładać. Podkładu, z którym wam będę go porównywać, żebyście mogły sobie porównać odcienie. Ten Rimmel Wake Me Up jest yy, mimo wszystko ciemniejszy, ale ten Wibo na razie stąd zabieram paluszkiem, żeby sobie nie psuć efektu, bo dzisiaj tylko się skupiamy na, znaczy na razie w tym momencie na, na Rimmel Wake Me Up. Ja trochę też w tym momencie gadałam, że po prostu on się ogrzał troszeczkę na dłoni yy, i, i żeby tak trochę lepiej wyglądał. No i rozprowadzam go. Coś zawsze zaczynam od policzka, od skrzydełka nosa. Yy, ja mam zawsze dosyć mocno zaczerwienione mm, okolice oczu, powieki, więc ja również podkład w to miejsce nakładam i widziałam, ostatnio się przyglądałam, chyba też Katosu tak zrobiła, więc wiecie, jeżeli dziewczyny, które się na tym znają, sobie czasami nałożą podkład na oko, to znaczy, że można. Jeszcze pół pompki sobie dobrałam. No jak wiadomo, mhm. Przecież ja nie pół brody zostawiamy. <laughs> Wcale to nie jest takie łatwe. W każdym razie, co o samym podkładzie. Jak widzicie, już podkład mocno, mocno rozświetla buzię, ale to jest taki, takie rozświetlenie, jakby nasza buzia była mokra, jakby, jakbyśmy troszeczkę były spocone, ale taki w miarę zdrowy blask. Jak dla mnie za, za duży, więc ja będę na pewno e, buzię przypudrowywać. Mm, bardzo przyjemnie pachnie, fajnie się nakłada. Jeżeli chodzi o krycie, to już Wam pokazuję, jak on wygląda chwilę przy nałożeniu. Ja już kolejnych warstw żadnych nie będę dokładać. Według mnie byłoby tego za dużo. No i jak widzicie, podkład bardzo ładnie w, um, bardzo ładnie wypełnia pory, są zdecydowanie mniej widoczne i dosyć nieźle, ja bym nie powiedziała, że kryje, ale tak bardzo ładnie ten mm, koloryt wyrównuje, bo jak widzicie, tutaj nakładałam go na nosie i no mimo wszystko zaskórniki <laughs> jak były, tak takie widać. Więc jak widziałyście, podkład Rimmel, który mam w tym momencie na tej części twarzy, wszystkiego nie zakrył, ale bardzo ładnie tą skórę Wyrównał jej kolory. Tutaj widzę w okolicach, w okolicach, w okolicach, w okolicach pod okiem yy, rzeczywiście fajnie wygląda i no rzeczywiście ta część twarzy wygląda na, na lepszą, wyspaną i taką właśnie wake me, yy, znaczy wake, obudzoną. Yy, tu jest jeszcze troszeczkę gorzej, ale na tą stronę nałożymy właśnie podkład z Wibo. Yy, to, co jeszcze chciałam powiedzieć, że ja mogłam dołożyć jeszcze kolejną warstwę tego podkładu, czy korektor i, i byłoby super krycie, ale ja tego nie robię, ponieważ ja aż takiej dużej maski nie potrzebuję. Ja chcę, żeby tam część rzeczy była... To podkład wyciskam. Żeby część rzeczy była ładnie zakryta, yy, żeby był wyrównany koloryt, ale ja nie muszę mieć wszystkiego zakrytego. No i Wibo. Wibo Illuminating, podkład, który kosztuje około dziesięć złotych. Nie lubię tego, że on jest zakręcany od dołu. On ma też dosyć leistą konsystencję. Powiedziałabym, że prawie niemal identyczną jak Rimmel Wake Me Up. I przez to, że on stoi na zakrętce, kiedy my go odkręcamy, to, to zaraz nam wszystko spada i wylatuje. Więc ja go trzymam w ten sposób i, i tak daję radę. Ja mam najjaśniejszy odcień, jest to odcień porcelanowy. Taki bardzo fajnie wyglądający, wpadający w żółty. Yy, Miałam wcześniej w takim okresie letnim, to jest zero jeden porcelanowy, miałam również cynamonowy zero trzy. Naprawdę był też bardzo fajnym odcieniem. Tu już było. Tu teraz idziemy. On, yy, bym powiedziała, że nawet jest troszeczkę bardziej kryjący. Yy, więc dla osób, które potrzebują troszeczkę większego krycia, to nawet bym bardziej poleciła ten podkład, który jest tańszy od Rimmela Wake Me Up, ale według mnie mają niemal identyczne wykończenie i krycie. Co prawda teraz ten Wibo jest dla mnie trochę za jasny. Ja powinnam mieć kolor numer dwa, ale wtedy nie było. Ja sobie zakupiłam tą jedynkę. Zakupiłam też tak jasny podkład po to, żeby, że wiem, że on jest bardzo tani, fajny i on się dobrze sprawdza, jeżeli chodzi o mm, na przykład o to, żeby sobie po prostu jakiś za ciemny podkład wymieszać z tym. Więc on jest odrobinę za jasny i może teraz tą część twarzy będę miała w porównaniu do, do Rimmela odrobinę jaśniejszą. Yy, natomiast on się za chwilkę bardzo ładnie mm, stopi ze skórą, trzeba mu dać troszeczkę czasu, jak każdemu podkładowi. Yy, a po przypudrowaniu już naprawdę będzie bardzo fajnie wyglądał. Yy, nawet nie zużyłam całego tego, co, co wycisnęłam. I tak wygląda z bliska y, buzia po nałożeniu y, podkładu Wibo, tak po Rimmelu. Według mnie, y, według mnie efekt jest niemal identyczny.
Z tym, że ten Wibo według mnie troszeczkę lepiej kryje. Tak to widzicie. Tutaj pod, no chociaż jeden i drugi podkład nałożyłam w okolicy oczu, to y, tutaj przy tym Rimmelu potrzebowałam jeszcze korektora, przy Wibo już bym nic nie nakładała. Także tak to się prezentuje z bliska. Według mnie oba podkłady mają y, niemal identyczne wykończenie i, i naprawdę bardzo podobne krycie. Oba, jak widzicie, te sposoby rozświetlenia są takiego naturalnego blasku, aż troszeczkę za mocnego rozświetlenia. Dla mnie jest to efekt taki, jakbyśmy właśnie przebiegły mm, niezły kawałek i, i się spociły po prostu, więc ja zawsze te podkłady mm, lubiłam sobie i, i zawsze tak robię, że po prostu nakładam na nie puder i je utrwalam pudrem. I tak też rob-, zrobię w tym momencie, bo nie sądzę, żeby któraś z Was chodziła aż w tak rozświetlonej buzi, chyba że jesteście posiadaczkami bardzo suchej cery. Mm, ja użyję pudru bambusowego z Biochemii Urody. Zawsze go nakładałam pędzlem typu kabuki, ale ostatnio widziałam w filmiku u Katosu, że bardzo jej się spodobało nakładanie pudru Beauty Blenderem. Ja Beauty Blendera nie posiadam i nie sądzę, żebym miała, bo to jest za, za duża zabawa według mnie. Ale mam takie mm, lateksowe gąbeczki z Rossmanna, takie trójkątne. I nimi już próbowałam, tutaj mam wysypany troszeczkę pudru, nimi już próbowałam nakładać puder i świetnie się to sprawdza, więc w tym momencie to zrobię. Szczególnie tak się prezentuje podkład już po przypudrowaniu. Co prawda ja zawsze tutaj na nosie mam problem i, i tutaj mam bardzo dużo tych zaskórników i tutaj czasami mam taki, no nie wiem jak to nazwać, no to to widzicie takie... Widać, że tutaj jest podkład i puder, ale to widać, kiedy jesteśmy tak blisko jak wy w tym momencie. Jak dla mnie efekt jednego i drugiego podkładu jest niemal identyczny i myślę, że, że gdybym się po prostu Wam tak pokazała, to, to niewielu z Was y, zauważyłoby, że mam dwa różne podkłady na buzi. Podsumowując, ja y, <clears throat> uważam, że oba podkłady są godne uwagi i godne polecenia. Na pewno dla osób, które mają, są posiadaczami cer suchych, ym, normalnych, czy mieszanych w taki sposób, jak ja mam mieszaną, czyli mam skórę mieszaną, normalną, z tendencją do przetłuszczania się, ale z rozszerzonymi porami, z trądzikiem zaskórnikowym i tak dalej. Więc raczej takie osoby, które nie świecą się bardzo i które nie mają problemu z tłustą buzią, mm, będą z tych podkładów zadowolone. Dla mnie niebywałe jest to, że, że oba te podkłady tak naprawdę dają nam na buzi taki sam efekt, jak widzicie. Rimmel kosztuje na promocji około trzydzieści złotych.
No na pewno ta cena się waha od dwudziestu paru do trzydziestu paru złotych. Rimmel, Way, przepraszam, Wibo kosztuje w standardowej cenie dziesięć z groszami, na promocji dziewięć złotych. Dla mnie podkładami są niemal identycznymi. Gdyby to Wibo miało tylko troszeczkę inne opakowanie mm, z pompeczką, to już bym była naprawdę bardzo zachwycona. I, i wydaje mi się też, że Wibo ma odrobinę lepsze krycie i Wibo jest bardziej wydajny, bo mniej go potrzeba, nawet przy nakładaniu pędzlem, żeby, żeby pokryć całą buzię. Yy, nie mówię, że, że Rimmel Wake Me Up jest złym podkładem. Yy, bardzo jestem z niego zadowolona, myślę, że nieraz do niego wrócę, ale ten Wibo jest naprawdę godny uwagi i, i nie można się zrażać tym, że, że to jest tania marka i że ten podkład kosztuje dziewięć złotych, tylko po prostu go wypróbować, bo tanie nie znaczy złe. I to Wam chcę przekazać od początku, odkąd założyłam swój kanał i mam nadzieję, że o tym pamiętacie. Yy, I jeszcze yy, tak odpowiadając możliwe na pytanie, które się pojawi, ten podkład nie ma najlepszego składu. On jest podkładem na silikonie, ma parafinę i ma parabeny, więc teoretycznie wszystko co, co najgorsze. Ja go stosuję od bardzo dawna, miałam już kilka buteleczek i pomimo tego, że jestem osobą, którą bardzo dużo rzeczy zapycha, ten podkład mnie jeszcze nigdy nie zapchał. Ale wiadomo, nie wiadomo jak to będzie z Wami, warto spróbować, bo myślę, że za cenę dziesięć złotych to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny podkład, dający efekt taki, jak widzicie, wypoczętej, lśniącej buzi. No, także to tyle. Jeżeli Wam się podobał filmik, to dajcie znać kciukiem, komentarzem bądź subskrypcją, żeby być ze mną na bieżąco. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich testów na żywo. Mam w planach Wam jeszcze pokazać krem drogeryjny B B z A A kontra B B z Nivei. Także dajcie znać, czy chcecie zobaczyć. I ja Was bardzo serdecznie całuję, ściskam. I koniecznie dajcie znać, co myślicie, czy, czy da się poznać, który podkład był na której części twarzy, jak Wam się podobało to, jak one kryją, jak wyglądają na buzi i po prostu jak Wam się podobał filmik. Dajcie mi znać, to będę Wam takich więcej kręcić. A ja uciekam kończyć makijaż, bo, bo dla mnie to nie problem pokazać się Wam bez makijażu. I też pamiętajcie o tym, że makijaż to nie ma być maska, nie nakładajcie dużo podkładu i korektora. Ma nam to troszeczkę buzię wyrównać, ale nie mamy być mocno zakryte, bo to nie o to chodzi. Pozdrawiam i całuję, do następnego, pa pa!